Dzień dobry.
Cześć wszystkim.
Ale nam pięknie śpiewają ptaszki.
Wiem o tym właśnie, nie? Super.
No, naprawdę pięknie.
Nie wiem, mam nadzieję, że będzie słychać trochę.
Ja też mam taką nadzieję. E, tu Patryk Chilewicz.
A jak nie, to sobie wyobraźcie. Madam,
Witamy Was w podcaście Vogule Poland.
w ogóle co myślisz?
Odcinek numer ćwir ćwir.
Dziecięcy?
Dziecięce.
Dziecięco-zawodowy? Fantazy... Mm, może...
No.
E, może... Nie wiem. No, niech będzie dziecięco fan...
<laughs>
E, tak.
Tak, ogólnie to tak.
Mhm.
O czym dzisiaj porozmawiamy? Bo ten tytuł podcastu, e, właściwie odcinek podcastu nic nikomu nie mówi.
Wiesz co? No bo ja tak sobie pomyślałem, e, że ten czas leci do przodu cały czas, a my, my kochani, jakby, no, no choć tego nie widać może, to jednak starzejemy się.
No. Oj, leci, Grażynko, nieubłaganie.
Tak. Lat nam przybywa.
Kontrowersyjna teza.
Lat nam przybywa, ale kiedyś mieliśmy mniej lat na przykład, wyobraźcie sobie wszyscy.
Tak.
Mieliśmy jakieś takie, myślę, może dziecięce fantazje związane z naszą przyszłością i na przykład tym, szczególnie czym będziemy się zajmować zawodowo.
Ja miałem dziecięce fantazje związane zarówno z przyszłością, jak i przyszłością.
Ale dotyczyło to jakichś zawodowych kwestii?
Poniekąd.
No to no, zaczynaj.
To mam zacząć od przeszłości czy od przyszłości?
Nie no, za, z, od przeszłości przed czym?
Przed tym, jak żyłem.
No ale to mając kilka lat fantazjowałeś na tym, o tym, gdy nie żyłeś?
Tak.
I to było związane z jakimś zawodem?
Było to związane z tym, że y, wydawało mi się, kim byłem w przeszłości, w innym życiu.
No ale to nie jest na dzisiaj, no.
To nie na dzisiaj.
To jakieś twoje te...
Co? <laughs>
Jakieś po prostu kolejne wcielenia? Jak to się mówi?
Tak.
Jakieś reinkarnacje?
Poprzednie wcielenia, wcielenia, no.
Okej, ale pamiętasz, czym się zajmowałeś?
Tak.
No dobra, no to teraz już musisz powiedzieć, no bo teraz wszyscy będą...
<laughs> Wydaje mi się, że byłem osobą w kryzysie bezdomności. Naprawdę, wyobrażałem sobie siebie, jak leżę na ulicy w takiej ciemnej, w takim ciemnym zaułku.
Czyli i, i jako kilkuletnie dziecko fantazjowałeś, że w poprzednim życiu byłeś osobą bezdomną, tak?
Tak.
Fantastycznie. Myślałeś jakoś o swojej przyszłości, myślę też, i na przykład o swoim aktualnym życiu. No i, i co ci przechodziło przez głowę? Czym się interesowałeś, czym się zajmowałeś, co robiłeś w wolnej chwili? Jakieś zabawy może y, kierowały cię w jakiś kierunek, albo może twoi rodzice jakoś chcieli cię jakoś pokierować?
Nie, właśnie u mnie to było tak, że rodzice nie chcieli mnie ukierunkować w żadnym kierunku, przynajmniej nie zdaję sobie z tego sprawy, żeby tak było. A ja miałem dwie fazy. Dwie fazy na dwa zawody.
Okej.
Pierwsza faza, wcześniejsza, to był zawód milioner.
I po prostu postanowiłem, że będę milionerem, a wzięło się to dlatego, że lubiłem i cały czas lubię Sknerusa McKwacza, czyli wujka Kaczora Donalda, który był milionerem z zawodu.
Mhm, mhm. Mhm, mhm. Mhm.
No i ja postanowiłem, że będę taki jak Sknerus.
No dobrze, ale miałeś jakiś plan opracowany, żeby to się spełniło, czy coś?
Nie, ja po prostu wiedziałem, że tak chcę żyć.
Okej, no to ciekawie.
Że, że chcę taplać się w pieniądzach.
No dobrze, no to fajnie, fajny pomysł. No ja miałem y, może coś, nie, niekoniecznie, nie myślałem nigdy o byciu milionerem, ale interesowały mnie pieniądze od małego. Miałem jakieś konkretne pomysły na to na przykład. I ja pamiętam, to szczególnie się działo w czasie wakacji.
Mhm.
Czy jak byłem na działce z rodzicami, czy jak gdzieś z nimi wyjechałem, nie wiem, powiedzmy nad morze, to wracały do mnie jakieś takie dziwne fantazje, aby robić gazetki. W mojej głowie prowadziłem sklep oraz tworzyłem gazetki.
Mhm.
W sensie ja w ogóle myślę, że byłem trochę wizjonerem, ponieważ y, ja wtedy po prostu oferowałem moim rodzicom y, biznes. Zaglądałem na przykład do jakichś gazetek, czy jak byliśmy w jakimś sklepie, to sobie zapisywałem, wiedziałem, ile co na przykład kosztuje. I później w domu tworzyłem, rysowałem jakieś produkty, rzeczywiste produkty, które są w sklepie i one miały cenę, tylko ta cena była wyższa.
Mhm. Boże, ty, ty robiłeś gazetki reklamowe?
Tak, robiłem gazetki reklamowe. Ta cena była wyższa, ponieważ ja musiałem oczywiście ten produkt zakupić i musiałem go dostarczyć, a to się wiązało z usługą, która kosztowała.
O mój Boże.
Więc ja właściwie byłem no, wizjonerem, bym mógł powiedzieć, i takim...
Czyli wyprzedziłeś Uber Eats. Czy Glovo, tak.
Tak, i inne tego typu rzeczy. Nie pamiętam, szczerze mówiąc, czy kiedyś rodzice coś u mnie kupili. Możliwe, że z raz czy dwa z litości. E, ale e, jarało mnie to całkiem. Sama myśl, że zarobię jakieś te dwadzieścia czy pięćdziesiąt groszy więcej na produkcie. Więc wiesz, warto było fantazjować.
Doskonała to jest historia.
Tak.
Ja robiłem w dzieciństwie gazetki, ale takie prawdziwe gazetki.
Mhm.
W sensie takie na poważnie, typu wiesz, Gazeta Wyborcza czy inna Rzeczpospolita.
I pisałeś artykuły?
Pisałem artykuły i to była faska.
Ale pamiętasz jakiś konkretny artykuł, na jaki temat pisałeś, czy w jakiej dziedzinie?
Nie, no pisałem takie społeczno-polityczne. Jako dziesięciolatek.
Czyli gdzieś skądś wiedziałeś o tych rzeczach i o nich pisałeś.
Tak, bo ja się zawsze interesowałem polityką.
Ale pisałeś bardziej informacyjnie, czy swoje przemyślenia?
E, bardziej informacyjnie.
Czyli po prostu to się wydarzyło.
Tak, to się wydarzyło, tutaj się wydarzyło z tym, ten się pokłócił z tym, to się wydarzyło i tak dalej.
Czyli no, można założyć, że przeczytałeś to w jakiejś gazecie albo w telewizji usłyszałeś, więc po prostu przedrukowywałeś to pisemnie na kartkę.
Tak. Dokładnie tak było. Taka ostateczna faza dziennikarska nadeszła, gdy zyskałem dyktafon w domu.
Mhm.
No i jak się zaczął dyktafon, zaczęła się era radia. U mnie w domu się zawsze dużo słuchało radia, więc byłem zaznajomiony z tematem i stworzyłem nawet dla mojej mamy e, poranną audycję, gdzie nagrałem jej e, jakieś różne wiadomości poranne, muzyczkę, różne utwory tam wplotłem, e, jakieś dowcipy, jakieś, wiesz, inne takie poranno morning show takie zrobiłem jej radiowe.
Mhm. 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 I y, na kasecie.
Na kasecie i dałem, i moja mama sobie rano to odtwarzała.
I te wiadomości po prostu codziennie te same miała?
Wydaje mi się, że otworzyła to raz.
Aha, okej.
Ale odtworzyła.
No a widzisz?
Przeżyła w sensie ten morning show, który jej raz zaserwowałem.
Mhm, mhm. Ciekawe, a miała jakąś nazwę?
Nie, nie miało nazwy. Nie pamiętam jej na, na pewno.
No to powiem ci, że nawiązując do y, tego dziennikarstwa, no to ja też trochę tam jakby zamoczyłem stópki.
I jak to? W czym?
Miałem, wydaje mi się, że to już było po tym moim sklepie, miałem swoją gazetę.
O!
Z tego co pamiętam, polegała mie- mniej, mniej więcej na tym, że z gazet wycinałem artykuły, które mnie interesowały i wklejałem do mojej gazety.
Mhm. Mhm. Ale na jaki temat to były artykuły?
Show biznesu.
Show biznesu jednak.
Tak, dotyczyło to show biznesu. Po prostu jakby nigdy nie miałem jakiegoś daru y, do pisania specjalnie. No mógłbym to właściwie jakoś przeredagować czy coś, ale chyba mi się nie chciało za bardzo. Nie wiem y, dlaczego.
Mhm.
Więc po prostu to przeklejałem. I żeby jakby te takie według mnie najciekawsze rzeczy znalazły się w mojej gazecie.
Rozumiem. Rozumiem.
Po prostu kradłem te artykuły, można by powiedzieć.
<laughs>
I to było jedno, ale miałem też okres, gdy y, tworzyłem gazetę rysując w niej. Tak, pisząc i rysując.
Rysując...
Też był okres taki. Ta gazeta się nazywała Sio.
Mhm. Sio?
Tak, gazeta Sio. I ona miała więcej numerów. Tam rzeczywiście coś pisałem i coś rysowałem, ale to było bardziej takie chyba fikcyjne. Jakieś takie wydarzenie fikcyjne.
A, czyli wymyślony świat.
Tak, jakiś wymyślony świat i po prostu tam były odcinki części tej gazety, więc nie wiem, nie powiem ci teraz.
A dlaczego sio? To mnie fascynuje. Nie wiesz.
Nie powiem, ale wiem, że był wykrzyknik na koniec.
Sio!
Tak, sio.
Rozumiem.
Więc też zastanawiałem się ewentualnie nad albo byciem właśnie właścicielem sklepu, albo dziennikarzem, ale też, skoro już zaczęliśmy temat dziennikarstwa i rysowania coś w gazetach, no to też miałem fazę na tworzenie komiksów.
Mhm. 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 O Jezu, też miałem taką fazę.
Wiem. I ja nigdy nie miałem zdolności y, też jakichś takich plastycznych, y, w przeciwieństwie do mojego brata na przykład, ale mimo to nie przeszkadzało mi to, nie poddawałem się, rysowałem, te sylwetki były okropne po prostu. To byli tacy No, no, to nie byli ludzie, wiecie, o co chodzi.
<laughs>
To były takie, niektórzy po prostu, no nie wiem, nie potrafią.
No tak, no, nie ma się we wszystkim zdolności.
Nie, po prostu, po prostu próbują, ale nie do końca to wychodzi.
Mhm.
No nie szło mi to za bardzo, powiem ci.
Ale robiłeś to, nie poddawałeś się.
Tak, robiłem to y, przez jakiś czas, też zastanawiałem się właśnie nad byciem, no, rysownikiem, choć wiedziałem, że no, nie, nie za bardzo to wygląda, ale wiesz, no jakby warto śnić.
Mhm. Warto śnić, warto marzyć.
Tak.
E, Ja miałem na początku, powiedziałem tego podcastu, że miałem dwie fazki, ale już e, w trakcie okazało się, że było ich wiele więcej.
Mhm.
I taką moją ostateczną fazą, taką fazą pod tytułem, gdy, bo dorośli uwielbiają pytać małe dzieci, kim chcą być, jak dorosną.
Tak.
Kim chcesz zostać, coś tam, coś tam.
I oczywiście dzieci mają przygotowane już cały swój plan na życie.
Tak, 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 oczywiście. Więc ja miałem taką odpowiedź, którą zawsze wszystkim zamykałem e, gęby.
Mhm. No.
Kosmonautą. I wszyscy już nie wiedzieli, jak się odezwać dalej.
Okej.
A ja naprawdę chciałem zostać kosmonautą, ponieważ mnie zawsze fascynował wszechświat i e, jakby eksplorowanie go i zwiedzanie, więc pomyślałem, że po prostu będę kosmonautą.
Mhm. I po prostu chciałeś polecieć w kosmos.
Tak, po prostu chciałem polecieć w kosmos, ale od zawsze wiedziałem, że w jedną stronę tylko.
I tyle. Okej. Fajnie.
Że chcę po prostu tam zostać i tam żyć.
Tam bytować.
Tak.
No dobrze, to yy, fascynujące, ale wspomniałeś jeszcze chwil, yy, kilka temu o tym rysowaniu, że też coś tam w tym kierunku.
A, z tym rysowaniem. Ja miałem wielką fazę na mangę.
Mhm.
Rysowałem wszystko w takim właśnie japońskim stylu.
Mhm.
Rysowałem całe komiksy, ale przed fazą na mangę rysowałem jeszcze bardziej w europejskim stylu i pamiętam z tej fazy to, że miałem przygody pana Kropka.
Mhm. Aha.
Był pan Kropek, czyli było takie okrągłe coś z...
Ale to było jeszcze zanim ten Kropek w telewizji, czy, czy to było...
O Jezu, to było z dziesięć lat przed Kropkiem w telewizji.
A, czyli ściągnęli od ciebie pomysł.
Tak, T V N oczywiście zerżnął.
Dobra.
Pan Kropek miał dużo przygód, powstało kilka tomów, kupowałem całe zeszyty i zarysowywałem je i było kilka tomów przygód pana Kropka, który był super bohaterem oczywiście, walczył ze złolami.
Mhm. Ja chyba widziałem jakieś yy, pana Kropka jakiegoś, nie?
Bardzo możliwe, że przewinął się gdzieś.
Tak, tam u twojej babci są jakieś twoje dokonania. Czyli tworzyłeś swoich bohaterów, czy, ale też rysowałeś jakichś takich istniejących, właśnie ta manga na przykład, już istniejących?
Tak. Nie, rysowałem swoich, po swojemu.
Po swojemu. Nie, bo ja pamiętam, że ja to bardziej...
Korzystałem na przykład, wiesz, z jakiejś techniki, jak się rysuje oczy na przykład, czy coś, ale rysowałem jakby swoje postaci.
Aha. Nie, nie, to ja bardziej tak, wiesz, e, kochana, coś, co już istnieje, miały swoje przygody te postacie, ale na przykład jakiś z Batmana czy coś takiego, te, które już były mi w jakiś sposób e, zaznajomione, tak by, byłem z nimi ja osobiście.
Mhm. Mhm.
Tak w temacie jeszcze wspomniałeś wcześniej o tym dyktafonie, to może tako, jako taka anegdotka, bo to właściwie, to akurat chyba nie było zawodowo jakoś specjalne.
Mhm.
Ja nigdy nie dysponowałem tak cennym urządzeniem, ale u moich dziadków Oni mieli magnetofon z funkcją nagrywania.
Magnetofon. No Jezus.
I oni mieli też kablówkę, więc jak do nich przyjeżdżałem, to zabierałem jakąś kasetę, po prostu u dziadka. Stawiałem magnetofon koło telewizora i wyczekiwałem, aż będą jakieś piosenki na M T V, które lubię. No i jak się rozpoczynała, to włączałem, żeby nagrywała się, tak?
Mhm.
No bo no nie było jak wtedy, nie, nie, nie mogłeś posłuchać sobie tak w internecie jakiejś piosenki.
Czyli to miało wbudowany mikrofon.
Tak.
Okej.
No właściwie można powiedzieć, że też trochę tworzyłem takie wczesne składanki.
No tak, bardzo wczesne.
Tak. Bardzo wczesne składanki, jakiś Bravo Hits czy coś, to były moje składanki osobiste, nie dzieliłem się nimi z nikim, ale no tworzyłem je.
No to doskonałe.
Też tak myślę.
Ja pamiętam, że ten dyktafon dostałem e, na gwiazdkę. Wiesz, to było wielkie wydarzenie firmy Olympus.
Mhm. Ale chciałeś?
Tak, to było moje marzenie, firmy Olympus.
Mhm.
E, A ja najlepsze jest to, że chciałem ten dyktafon, dlatego że oglądałem taki serial Liceum na morzu.
O Jezu, jeden z najlepszych seriali na świecie.
Tak, i tam był e, bohater, który chodził cały czas z dyktafonem.
Był jakiś jeden taki, który to był?
Nie pamiętam, jak się nazywał, ale chodził cały czas z dyktafonem e, i nagrywał jakieś dźwięków, głosówki takie.
No dobra, trzeba odświeżyć. A, i nagrywał coś. Coś tam gadał, no.
Tak, i to mnie zafascynowało i zawsze chciałem mieć po prostu coś takiego i też tworzyć.
I korzystałeś z tego?
Korzystałem z tego totalnie, bo robiłem własne audycje.
Super. Tak dookoła może audycji i też takich trochę rzeczy artystycznych, ponieważ ewidentnie, jak widać, no byliśmy e, młodymi artystami.
Młodymi artystami.
To ja ci powiem, kochana, że ja no, robiłem przedstawienia.
W domu?
Robiłem przedstawienia w domu, tak.
Wow.
Na początku to były przedstawienia, nie wiem, trochę kukiełkowe jakby. W sensie to nie były jakieś kukiełki, ale po prostu poruszałem jakimiś postaciami i zapraszałem na te przedstawienia.
Mhm. No. Jakimiś figurkami czy coś.
Tak, jakimiś figurkami. Ja pamiętam, że z jakiegoś dziwnego powodu, choć nasze mieszkanie było maksymalnie minimalne, to mieliśmy, dysponowaliśmy takim wózkiem e, z tacą.
No.
Takim, wiesz, co się podaje rzeczy. Co jakieś pałace mają, takie, żeby dojechać, a tam, wiesz, masz jeden pokój i masz ten wózek z jakiegoś powodu, nie?
<laughs> Wiem. <laughs>
Więc ten wózek mi służył jako taka scena, bo on miał dwie, dwa jakby poziomy, więc ja mogłem zasłonić od strony widowni to i ten, na tym dolnym poziomie miałem tam wszystko do brania, a na górnej była scena, aby kierować nią.
Mhm. Doskonałe.
Tak, i były przedstawienia. Później też miałem, wydaje mi się, że z jedno czy dwa przedstawienie zrobiłem, występując samemu w nich.
Sam, czyli taki monodram.
Sam, samemu i re- reżyserowałem i e, występowałem. I pamiętam też, chyba to już było bez pieniędzy. Wydaje mi się, że nikt by nie chciał mi po prostu zapłacić. Może był jakiś plan zarobienia na tym, ale to nie miało racji bytu. Bardzo chciałem e, robić też seanse filmowe na moim komputerze, który miałem kupiony po komunii.
Mhm.
Wiesz, taki wielki monitor, taki wiesz, gruby.
No wiem, taki P C w starym stylu.
Tak, i ja wtedy, no nie wiem, miałem kilka jakichś płyt z gazet, często co dodałem jakichś filmów, tak?
Mhm. No filmy, tak.
No i ja dziś ogłaszałem, że proszę państwa, dzisiaj jest pokaz takiego filmu o tej godzinie. Naklejałem też repertuar.
Aha.
No i ogólnie zapraszam.
I co, przychodzili?
Nie.
<laughs> Naprawdę nie przychodzili?
Nie, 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 nie pamiętam, szczerze mówiąc. Wydaje mi się, że może raz zmusiłem mamę, ale musiałem też uczestniczyć w tym i też yy, po prostu oglądać to.
Niemiło.
No niemiło, no ale wiesz, przy, przywykłem już przez lata po prostu do czegoś takiego.
<laughs> Mama na pewno zadzwoni po tym odcinku.
No to niech sobie przypomni po prostu, no. Niech sobie przypomni, jak dobrze miała i ile dostarczałem rozrywki po prostu, nie? Na przestrzeni lat.
<laughs> No ja jeszcze miałem fazę i to miałem dosyć wcześnie tą fazę, bo tą fazę ma sporo osób, ale ja miałem ją dosyć wcześnie i szybko z niej wyrosłem, że chciałem być modelem.
Mhm.
Ale to tak w wieku wczesnych nastolat-, nastoletności wcześnej.
Mm. A czyli już trochę, już później trochę.
Tak, trochę później, ale cały czas wiesz, jednak dzieciak.
Jakieś robiłeś pokazy, czy stroiłeś się jakoś sam dla siebie, czy dla kogoś, czy jak to miało wyglądać?
Trochę się stroiłem sam dla siebie, a trochę miałem możliwość taką, może nie do końca mo- modelingu, ale jednak takiego fotomodelingu, ponieważ byłem w gazetce, już kiedyś o tym mówiłem, w gazetce Witch.
Mhm. O. Tak, to prawda.
Mówiłem o tym.
To jest wielki sukces.
To jest mój jeden z moich...
Nigdy nie przestanie się tym chwalić.
Oczywiście, że tak. To jest jeden z moich większych sukcesów. Chciałbym, żeby ktoś odkopał to, te zdjęcia.
Mm.
Jak byłem przebrany za jedną z postaci i pojechaliśmy do redakcji tej gazetki i normalnie pozowaliśmy im do zdjęć.
Mhm, mhm. Czyli właściwie byłeś modelem przez krótki okres czasu byłeś.
No tak, z publikacją w gazecie ogólnopolskiej.
Nie jestem w stanie powiedzieć, że jakoś konkretnie chciałem być modelem, bo ja nie wiem, czy ja wiedziałem w tamtym wieku, że coś istnieje takiego, taka możliwość, ale pamiętam moje zafascynowanie, że było jakieś zafascynowanie jakimś takim runwayem i ogólnie strojami i dekoracjami, obviously.
No. Fashion.
I pamiętam, że no nie wiem, musiałem mieć na pewno mało lat, ale byłem już wtedy zafascynowany biżuterią mojej cioci, szczególnie naszyjnikami oraz klepsami.
No. Czym?
Klepsami.
Klipsami.
No bo to było takie coś dziwne, no bo zazwyczaj, wiesz, no kobiety nosiły kolczyki.
No tak.
No ja oczywiście nie miałem kolczyków, bo byłem chłopcem, który miał, nie wiem, ileś tam lat, nie?
No.
A, no ale klipsy, mogłem sobie założyć klipsy. Mogłem założyć, wiecie, na czym to polegało, tak?
Klipsy, tak.
Takie nakładane kolczyki.
No.
Więc fascynujące to było, bo było kilka par klipsów.
I co, zakładało się?
Tak sobie, tak, po domu sobie zakładałem je. A nie wiem nawet, czy jakoś komuś to pokazywałem, czy ktoś widział, tylko sobie tak dla siebie.
A, czyli tak po prostu sam z, z tym dobrze się czułeś.
Tak, tak. Przez pewien czas mnie to fascynowało, ale chyba moja największa fascynacja było gotowanie.
Gotowanie.
Gotowanie w piasku.
A muszę przyznać, że jednym z e, akurat osiągnięć mojej mamy pozytywnych było zakupienie mi takiego kompletu różnych garnków, takich zabawkowych garnków.
Mhm. Mhm. Foremek takich?
No nie, to były garnki. To były garnki, patelnie i to były, najlepsze, że to było metalowe, tylko że one były po prostu takie małe.
Okej. Miniaturowe.
Tak, miniaturowe. Ewidentnie były do zabawy dla dzieci, pomimo że były metalowe, a nie do jakiegoś korzystania, ale jakby fakt, że były metalowe i były różnej, różnej wielkości, różnych form, to dodawało takiej prawdziwości i takiej, wiesz, no i ja robiłem z, różne dania z piasku, bo jak przyjeżdżałem na działkę, no to tam zawsze piasek y, był na podwórku, czekał na mnie i no i nieraz, wiesz, częstowałem też różnymi y, tymi daniami, tak.
Rozumiem. No tak. I co jedli?
Czasami jedli, czasami jedli. I bawiłem się z tym nie, całkiem nieźle i powiem, że to był taki spory okres. Ja w ogóle wcześniej zacząłem też gotować tak naprawdę. Moja mama, myślę, że przez długi okres myślała, że ja naprawdę pójdę w tym kierunku. Że pójdę do jakiegoś technikum gotowania czy coś takiego.
Mhm.
I nawet zastanawiałem się nad tym, wahałem się.
I dlaczego nie poszedłeś? Bo lubisz to robić.
Dla mnie, to prawda, ale dla mnie największym wtedy przynajmniej w tamtym momencie był problemem to, że ja byłem bardzo wybredny.
Mhm.
Po prostu wiedziałem, że, że kucharz musi próbować, musi wiedzieć, jak coś smakuje, czy jest dobre, czy złe, a jeżeli ja wielu rzeczy nie lubię w tamtym okresie, bo na przykład nie wyglądają ładnie albo tak, jak ja chcę, no to po prostu, no to nie wyjdzie, tak?
Mhm. No tak.
I teraz z biegiem czasu ja myślę, że no też bym się w tym nie odnalazł. Może więcej już rzeczy lubię, ale gotować cały dzień nie dla siebie, to nie brzmi jak jakiś plan na moje życie przynajmniej.
No wiem. <laughs>
No w pewnym momencie ja pamiętam też, że te zabawy tymi takimi pseudogarnkami się skończyły.
Ale co, wyrosłeś z tego, czy, czy co?
Wiesz co, mam, e, zachowało się to w mojej pamięci, że swego czasu po prostu bawiłem się w tej piaskownicy i natrafiłem tam na jakieś takie dziwne grudki.
O mój Boże. Wiem, co to było. To była kupcia.
To była prawdopodobnie kupcia kota jakiegoś, jakiegoś, który się przechadzał po prostu po działce, bo nigdy kotów nie mieliśmy.
Mhm. To miałeś gotowe danie już.
I ja zdałem sobie sprawę i byłem zszokowany po prostu tą sytuacją.
<laughs>
No i nie pamiętam, szczerze mówiąc, żebym wrócił do piaskownicy.
O Jezu, miałeś traumę po kupci kota?
No. Tak było.
O mój Boże. Ja nie miałem, ja znajdowałem też kupcie, ale nie miałem.
I co z nimi robiłeś?
Zjadałem je później w panierce.
W piasku.
W piasku. <laughs>
No dobrze, więc dziękujemy wam bardzo. Dajcie znać, jakie wy mieliście fantazje i przygody za dzieciaka.
Zawodowo oczywiście, bo na nich się dzisiaj skupiamy. Także pozdrawiamy i do zobaczenia, do usłyszenia właściwie w podcaście za tydzień. Pa!
Pa!